Siemanko, z tej strony buniek, witajcie w kolejnej Akademii Przywoływaczy, tym razem coś dla e, osób posiadających trzydziesty level, czyli będę e, omawiał, czym jest trybunał e, w League of Legends. E, więc tak, przejdźmy może do ich strony. Okej, jak widzimy, to jest adres internetowy mm, Trybunału, league of legends kropka com ukośnik tribunal i przeniesie nas do naszego własnego e, nasz serwer, na którym jesteśmy akurat nie zalogowani, jak nie, to trzeba się zalogować. Przejdźmy do Trybunału i zaraz omówimy, jak to więcej wygląda. Tu są wszystkie podstawowe informacje, jeżeli ktoś jest pierwszy raz, dobrze radzę poczytać je. Eee, naprawdę warto. Za każdym razem musimy to akceptować, więc e, tutaj nic nowego nie ma. Ok, tak wygląda główne okno Trybunału z jednym wyjątkiem. Nie będziecie widzieć tego mm, okienka tutaj. E, czyli wygrane, przegrane i obecny poziom w rankingu. Dlatego, że to jest z mojego dodatku, który przedstawię na samym końcu. Na pewno... A, to powiem na końcu. Ok, więc tak, co widzimy w oknie Trybunału? Widzimy kod, który musimy za każdym razem wpisać, jeżeli rozpatrujemy jakąś sprawę, chyba że ją przewijamy. Licznik. No licznik, bo jakiś czas musi upłynąć, żebyśmy nie klikali po prostu na pałę, że tak powiem. Widzimy rozkład drużyn, itemy, postać, którą grał dany gracz, nick gracza jest tutaj u góry wymieniony, itemy, wynik, rodzaj gry, takich różnych dużo pierdół. Najważniejsza rzecz, czyli chatlog, którego będziemy korzystać bardzo często. No i w sumie tyle. Więc tak, jak rozpatrujemy sprawę? Najpierw sprawdzamy, za co, za co został podany konkretny osobnik. W tym przypadku mamy offensive language, czyli, czyli musimy się odwołać gdzieś do czatu. Sprawdzamy sobie szyb-, na szybkości chatlog. No, tutaj nic ciekawego nie pisano. Na fioletowo mam podświetlone to, co pisał mój, pisała dana osoba. Tu jeszcze nic się nie dzieje. Tu jest uśmieszek. Locker number one. Girl, take my. No tak sobie czytamy. O jest, zaczyna się tutaj. O jeszcze. W takim momencie ja zazwyczaj ignoruję już takich ludzi w grze.
O, ten przeciwnik też pewnie dostał za easy report. Fuck you, no. No i to widzimy na podstawie tej gry. Przechodzimy do następnej gry, bo widzę, że tutaj tych gier są trzy. Zobaczymy, na co dostał report. Znowu offensive language, czyli po z powrotem to samo. No faktycznie, tak na szybkości patrząc. I trzecia gra, ja obstawiam, że też będzie offensive language. Niestety lepsi gracze często dostają za spamming. Znowu. Zobaczmy. Nie wiem w sumie, dlaczego dla spamming, ale raczej chodziło o offensive language, więc tak czy siak wpis, przypisujemy kod, klikamy na punish. Um, jeżeli stwierdzamy, że w tych grach, które są tu zaprezentowane, koleś nie zasługuje na to, co dostał, czyli powiedzmy tam zgłosili go za offensive language, a napisał tylko jeden, na przykład fuck you, no to nie jest powód, żeby kogoś zgłaszać. Verbal abuse of offensive language, to najczęściej się będzie powtarzało. To wtedy klikamy na pardon, czyli przepraszamy takiego, taką osobę. Jeżeli nie jesteśmy pewni danej sprawy, danego rozpatrzenia sprawy, a w tym momencie klikamy na skip. To pomaga nam po prostu uniknąć błędów. Pamiętajmy za to, że na przykład jeżeli będzie klikać non stop punish, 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 to jest nieopłacalne, dlatego że my w końcu możemy dostać też karę za to, że źle oceniamy. Czasami warto, jeżeli jesteśmy w przerwie między meczami, zdążymy rozpatrzyć spokojnie ze dwie, trzy sprawy. Nie wiem, jaki jest teraz limit, chyba piętnaście spraw dziennie. Rzadko tu jestem, tak dla fanu raczej. Jakie korzyści nam to daje? Po pierwsze, no, Trybunał powstał po to, żeby karać graczy, którzy no, nie sprawdzają się w community, którzy powiedzmy stosują offensive language właśnie, którzy są A F K w trakcie gry, bo coś im tam nie przypasowało. No wszystko za to, za co reportujemy poza unskilled. Unskilled jest rozpatrywane automatycznie przez matchmaking w teorii. Nie wiem, nie wiem jak to wygląda w praktyce. Co my dostajemy za to? No, satysfakcję <laughs> z jednej strony, dlatego że po prostu pozbywamy się graczy, którzy są, no, że tak powiem, na niskim poziomie intelektualnym, żeby grali sami ze sobą. Albo dostają bana i uspokajają się i tak dalej. Czasami się zdarzało, że w grze koleś prosił, żeby go nie reportować, bo ostatnio dostał bana.
Za na przykład offensive language i tak dalej i z nawyku po prostu już piszę, co piszę. Um, I dostajemy za to I P, za każdą rozpatrzoną sprawę dostajemy jakiś tam I P, można sobie dorobić trochę. Nie jest to jakoś dużo, w sumie nie wiem, nigdy nie miałem full rozpatrzonych spraw. Ktoś tam chyba wyliczył, że tu można zarobić około sto I P na dzień, jeżeli wszystkie piętnaście spraw wejdzie nam. Czy coś takiego? Już nie pamiętam, wiecie co, nie powiem wam, nie pamiętam, a nie chce mi się grzebać, bo tutaj nie jestem tak za bardzo często. Um, Okej, jeżeli skończyliśmy, to klikamy I'm done for now. Aha, jeszcze jedna uwaga, o której zapomniałem jak zawsze. Jeżeli naciskamy skip, to liczy się jako rozpatrzona sprawa, czyli nie dziwmy się, jeżeli naciskamy, naciśniemy piętnaście razy skip i nagle brak, dzisiaj już nie możemy rozwiązywać żadnych spraw. No to jest raczej normalne, prawda? Ok, jeszcze chciałem wam pokazać ten dodatek, który ja mam, czyli właśnie to, że jeżeli to są, rozpatrujemy gracza rankingowego, to pokazuje nam ranking i w dodatku trochę usprawnia widoczność na czacie. Dodatek się nazywa Tribunal and Answer? And Cancer? Program jest dość pomocny. Na pewno występuje on dla Chroma i nie wiem, czy on występuje też dla mm, Mozilla Firefox, ale chyba tak. On jest też w Mozilla, jeszcze się nie mylę. Mm, użytkownicy Opery raczej nie będą tego mieli, chociaż możecie sprawdzić, jeżeli tam są w ogóle. Nie używałem Opery od tak dawna, że nie wiem, jak to tam teraz stoi. Ale powinien też być też dostępne dla Mozilli. E, Tribunal Cancer i to możecie sobie spokojnie zainstalować. Aplikacja jest bezpieczna, to od razu mówię. E, w sumie ona nie korzysta z naszych danych jakoś specjalnie, tylko do konta League of Legends na forum. E, także y, aplikacja, która właśnie pomaga nam, pokazuje nam to. Oj, no. A, pokazuje nam elo tutaj, czyli to okienko, jeżeli byśmy, ja może przewinam, że się trafi jakiś gracz rankingu. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. O, jest. No i widzimy, jaki miał rate, jaki ma ratio dany gracz, jaki, na jakim elo się znajduje. Są też, można sobie dostosować tę aplikację trochę i lepiej można widzieć ten czat i tak dalej, i tak dalej.
W ogóle on trochę dodawał tutaj, pamiętam, że chyba to było też zmienione, to jest dodane przez ten, przez e, ten Tribunal Enhancer, Encounter, nie wiem, kurczę, jak to czytać, no sorry ludzie, ale nie wiem. E, tak czy siak, jeżeli ktoś rozpatruje Trybunał albo tam bił trzydzieści level i chce to zrobić, polecam ten dodatek. E, na pewno jest on właśnie w Chromie. Można go znaleźć bardzo prosto, wpisujemy po prostu Trybunal. Jak to się nazywa? Enhancer? O, do, i dodajemy, do, dodajemy go do Chroma jako aplikację, restartujemy Chroma, ustawiamy go. Tam jest parę opcji i zaczynamy zabawę, prawda? Okej. Okay. To by było na tyle w sumie. Ja osobiście was zachęcam do tego Trybunału. Jeżeli czujecie, że za dużo osób jednak jest takich, że no, powiedzmy dużo hejterów, flamerów, spamerów, wybierzcie sobie, to wtedy możecie takie osoby reportować, tylko pamiętajcie, róbcie to z głową, nie tak, żeby za każdym razem naciskać punish, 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 bo to nie ma najmniejszego sensu, wykażcie trochę inicjatywy. Um, bądźcie też rozsądni, naprawdę, powiedzmy, rozgrywacie pięć meczy dziennie, to jest około trzy i trzy sprawy spokojnie jesteście w stanie mm, rozpatrzyć y, między tymi meczami. Zakładając, że gracie draft mode oczywiście. Bo przy blind picku to może jedną rozpatrzycie, wybierając, czy wybierając czempiona i czekając na resztę. Także to by było tyle, trzymajcie się. Yy, miłego czytania chatlogów, co czasami jest denerwujące. Yy, tak czy siak, to tyle. Siema.